Ochotników proszę o zgłaszanie się do sektora trzeciego. A tymczasem przed wami Górnicza Orkiestra Dęta z Bytomia. Panowie, prosiłem, weźcie te rury, bo się ktoś wypierdoli.
No co jest, panienki? Co, strach was obleciał?
Są wasze identyfikatory. Wchodzicie zaraz po Bytomiankach, gracie, nie wiem, z pięć kawałków góra, dwadzieścia minut i żadnych bisów. Pan Sobański was zapowie, ale na razie zostańcie tutaj. No i udanego występu. A co oni w ogóle grają?
A skąd ja mogę wiedzieć?
Baty na wzmocnienie?
Co? Te czerwone drzwi.
Sorry, gdzie jest toaleta?
Lewo, prawo, prosto i tam po lewej będzie.
Powinniśmy byli zawiadomić kuratorium. Masz szczęście. Mogę cię przenieść do klasy o innym profilu. Nadrobisz wszystko? Alszer. Pytam o coś.
Wszystko ma swoje priorytety.
Zajebiście.
Wszystko ma swoje wady,
Ej, sorry. Przepraszam. Wpadnę później.
Wszystko ma swoje hierarchia wartości, przyjemności.
obowiązki, Hip-hopowej społeczności fokus smok już gości. Jedna, jedyna sprawa godna wytrwałości. Niewiarygodnie szybki smok w świecie swych wartości. Powstałem z nicości, obrałem drogę ku wolności. Pierwszy priorytet.
Co jest? Wsiadam. Mam jeszcze dwie klatki na tysiącleciu do zrobienia.
Idę tym tropem, bawię się hip-hopem. Zalewam potopem rymów kłopot za kłopotem.
Mrówka i charówka, wspólne ze sobą słówka, wolna od nich magłówka, życie fajne jak kreskówka, mam swój cel jak pocztówka, trafiać do adresata. W ten sposób podróżuję, lecz nie jak Magellan dookoła świata. I nie ma bata na jakiekolwiek zmiany, choć bieda przygniata. Wszystko ma swoje priorytety.
Niestety.
Wszystko ma swoje wady, hierarchia wartości, przyjemności.
zalety, obowiązki,
Hip-hopowa podróż do przyszłości. Wszystko ma swoje priorytety.
Niestety.
Wszystko ma swoje wady, hierarchia wartości, przyjemności.
zalety, obowiązki,
Halo?
Jestem Bogiem.
No, pomyłka.
No. Stary kurwa, przygiąłeś, że ja pierdolę.
Nie kurwa!
Możesz w ogóle powiedzieć, co to znaczy jestem Bogiem?
Wiesz, co znaczy jestem słoniem?
Ej, stary, no bez przesady, nie?
E, popatrz się, stary, żadne radio nam tego nie puści. Zrobi się smród i sklepy też nie będą chciały tego przyjmować.
Ty, a skumaj teraz, nie? Jakbyśmy mieli to grać na koncertach, nie?
Ile pracowaliśmy nad tym materiałem? Chcesz to wszystko rozjebać? Kurwa.
Stary, no płyta już jest zamknięta, nie? Gdybyś tak nie mieszał, to Gustaw już dawno by z tym do tłoczni pojechał. Dobra, da, dajmy to na singiel.
Nie kurwa! Ja pierdolę, ej, przez całe życie robię rzeczy, których nienawidzę, a jak wreszcie chcę zrobić coś, co chcę, to mi kurwa nie wolno? To jest kurwa moje i spierdalać, rozumiesz? I albo kurwa ten kawałek będzie na płycie, albo nie będzie płyty. Jestem kurwa artystą i dla mnie to coś znaczy. Decydujcie się.
Sebuś, jakiś pan Gustaw.